Witam serdecznie, Maciej Włudzik, WG Kosakowo. Praktycznie dobiega koniec przyjmowania gołębi. Dzisiaj bardzo dużo jeszcze gołębi dojechało, tych kartonów trochę pustych tu już jest. Jutro jeszcze jest kilka wysyłek, jest 700 gołębi w tej chwili, czyli na pewno limit gołębi będzie w tym roku, czyli pule nagród powinny być pełne, z czego się bardzo cieszę. Tylko że proszę wszystkich o dosyłanie kart, bo bez kart gołębie na pewno nie będą brały udziału. Będą po prostu ściągnięte topy przy pierwszych zaraz koszowaniach. To jest raz. Druga sprawa to jest opłaty. Gołębie praktycznie, które dotarły, to powinny być już opłacone. Chyba że coś to tam drydnąć. Bo znowu nie chcę mieć z tym później kłopotów i komplikacji, że później zostaje 10 tysięcy czy 15 tysięcy w plecy, bo ktoś tam nie zapłacił. To jest raz. No i mówię, te karty muszą być. Tam niektórzy są wpisani brak kart, brak kart, brak rodowodów, czy w skrócie BK, BR, czyli jeszcze raz podkreślam, żeby te gołębie dosłać. Dziś, wczoraj, przedwczoraj bardzo mocne wiatry. Dzisiaj troszeczkę się uspokoiło, chociaż są mocne porywy, dlatego te gołębie tu nie są te młodsze jeszcze wypuszczane, bo przy takich wiatrach to mogłoby z nimi różnie być. Te tu muszą sobie już dawać radę. One coraz bardziej sobie dają radę, bo widzę, że coraz bardziej rano potrafią odejść kawałek od gołębnika. No i co się obawiam, no ale tego już nie ma na to żadnego, nie mamy na to żadnego wpływu, no że no nieraz tutaj się zdarzy, że gołąb już zginie, bo to druty gdzieś tam, anteny, jastrząb, sokół, czyli tak jak powiedziałem, sokół ma u nas te trzy małe gęby do wykarmienia, czyli będzie tutaj nam, nie tylko mi, ale tu wszystkim nam hodowcom robił kłopoty. Gołębie praktycznie dzisiaj jeszcze nie były karmione, one będą dzisiaj, mam nadzieję, że zaczynam je uczyć na troszeczkę tak na krótko, ale Ale czy to mi na razie wyjdzie, to nie wiem. Nie chcę ich głodzić. <clears throat> Czyli pamiętajmy, opłaty, żebym to się często nie powtarzał, i karty, rodowody, czy karty, czy rodowody wstępne. To musi wszystko być, bo później znowu będzie, że a to jest taki rodowód, dosyłanie rodowodów po finale, to już gołębie będą na aukcji, to później są tylko niepotrzebne stresy i nerwy. Dobra. No wieje dosyć mocno. Od kilku dni te pogody się zmieniają. Było ciepło, teraz 2 dni mieliśmy bardzo mokre, deszczowe, wilgotne. Dzisiaj się troszeczkę uspokoiło, niebo się trochę wyklarowało, czyli myślę, że będzie coraz lepiej. Dobra. Do usłyszenia. Dobry lot. A, no i mówię, no, kończy się przyjmowanie już od poniedziałku następnego tygodnia. Nie przyjmuję gołębi, ewentualnie będą na wymianę, jeżeli coś się tu stanie z jakimś gołębiem, to tam te jeszcze kilka dni będę mógł zgłosić i będę zgłaszał, czy coś, jeżeli oczywiście zobaczę, czy gołębia będę musiał usunąć, no to dam znać, ale jako już dosyłanie gołębi kończymy, tak jak jest w regulaminie i nie przeciągamy tego. Ewentualnie jak się tam naprawdę coś wydarzy, to ten jeden dzień w poniedziałek będzie można wysłać, żeby wtorek, ale to mówię, nie chciał już bym, bo to muszą być te gołębie przygotowane do szczepienia. Chcę to szczepić wtedy wszystko i je razem później połączyć. Dobra, do usłyszenia, dobry lot.